Cześć, witamy wszystkich. Zaczynamy nową serię, w której będziemy pokazywać swoje zakupy. Coś chcesz powiedzieć na dzień dobry jeszcze?
Nic nie widzę. Pokaż, jak pięknie jest. Idziemy po odżywki do Carrefoura.
Tak, bo odżywki białkowe tak zdrożały, że szukamy <laughs> najtańszej. Kupiliśmy dwie odżywki. Promocja była akurat
Są w takim na przykład Carrefourze taniej niż jak ci influencerzy reklamują wraz ze swoimi rabatami. To te odżywki mimo wszystko wychodzą taniej w markecie, więc warto zwracać uwagę na te rabaty.
54 zł za 54 zł nam wyszło za jedną torebkę 700.
Torebkę. 700, no.
Ile normalnie kosztują?
70.
70 zł, a my za 54 kupiliśmy. No niestety, czasy są takie, że trzeba sobie jakoś radzić. A to, co zaoszczędziłem, to kupiłem <laughs> sobie gazetkę. Przypomina mi ten okres, kiedy tam sobie szukałem samochodu i w sumie na podstawie tej gazetki wyszukiwałem, bo tu wszystkie jakieś cenniki są, jakieś opcje, co tam może być w samochodzie. Potem oczywiście w salonie się okazuje, że jest trochę inaczej, znaczy się drożej niż tutaj podane. Także gazeta, katalog z samochodami, odżywki.
Teraz jedziemy do Biedry.
Teraz jedziemy do Biedronki po co? Po serek jakiś, po puddingi jak będą.
Po puddingi proteinowe.
A, bo pierogi już kupiłaś. Pierogi.
Bo są dwa w cenie taniej.
Dwa w cenie taniej są.
<laughs>
Ostatnio jadam pierogi z Biedronki teraz z serem i z jagodami. Nawet są dobre. Trochę białka też mają. To zdrowo trzeba się żywić, tak?
Tak.
Wróciliśmy właśnie, w sumie to nic nie kupiliśmy, trochę coli. Już będziemy pokazywać coli. Na przykład jakieś takie rzeczy na szybko sobie czasem jem, bo jak potrzebuję sam zrobić obiad, to taką jakąś lasagne sobie wezmę, zrobię. W piekarniku to 20 minut się robi. A że białka ma trochę za mało, uzupełnię sobie czymś takim, to jest takie sobie kupujemy różne jakieś serki właśnie.
To ten pierwszy raz kupujemy.
No ten pierwszy raz akurat, ale jakieś takie tego typu rzeczy. To
I to właśnie było 2 za 3,50, a normalnie są po 4,50. No naprawdę.
154 kalorie, 20 gramy białka. Tam misia, coś jeszcze?
Ja bardzo lubię te muszelki czekoladowe.
Zabroniłem ci wchodzić na łóżko? Co? Zabroniłem na łóżko wchodzić?
Jest na łóżku! Nie te.
Nikt nie wie, co to są odżywki białkowe w ogóle.
Którą kupiłeś, co ci dla ciebie była za słodka?
To jest taki proszek. To jest taki proszek, co się miesza z mlekiem i jest takie słodkie, zalewasz sobie i masz lepsze płatki.
Kurna. Która to była?
To są Advance Warsy, czyli gra na Nintendo Switch. Dzisiaj jest premiera, ja zamówiłem to w przedsprzedaży. Nigdy takich rzeczy nie robię, żeby zamawiać w przedsprzedaży, bo jakoś nigdy mi się nie spieszy, a dwa, że zawsze na początku te gry są droższe, potem można jakąś promocję sobie wyhaczyć, no ale bałem się, że wykupią, zaraz się skończy nakład i będzie problem, a zależało mi, żeby kupić fizyczną wersję. Ja mam bardzo mocny sentyment z tą grą, dlatego że grałem w to kiedyś na Game Boyu i była to dla mnie taka gra, która się właśnie kojarzy z tamtymi czasami. Jaram się strasznie, dam może znać kiedyś, czy mi się spodobało.
To jest jedyny energetyk, który nie ma w sobie tauryny, przynajmniej tak napisane jest tutaj w składzie. Nie mogę jakoś tych z tauryną rzeczy pić, bo czuję potem w sercu takie coś dziwnego. Przerzuciłem się na kawę, ale czasami mam ochotę właśnie ten. I wszystkie te tabletki takie energetyczne, wszystkie monstery, dziki i to wszystko inne, to wszystko ma w sobie taurynę, więc no sprawdzę z pluszem, jak będę reagował na to. Dwie tabletki, 200 mg kofeiny.
Funny story.
No dawaj, teraz twoje rzeczy.
Ja kupiłam ziemię do kwiatków, doniczki i ziemię. To jest coś, co mi się cały czas kończy. Ziemia to jeszcze może się skończyć, nie, ale doniczki mi się kończą często. Uwielbiam po prostu przesadzać kwiaty. Uwielbiam kupować kwiaty.
Chleb z żurawiną kupiłem, bo lubię chleb z żurawiną. Trochę droższy, ale może lepszej jakości. Łososiowa, po 26 zł za kilogram, obniżka. Monika kupiła Tami żarcie, dla Tami to nasz bulldog.
Nie żarcie, tylko przysmak.
Było o smaku takich właśnie tych pepisów. I tak mi się, takie bekonowe, i tak to mi, ten zapach tak mi się spodobał, że musiałem pepisy sobie kupić, chociaż tak kilka, żeby zjeść na ten smak, żeby zaspokoić.
Bekonowe było. Jak Michała poznałam i jeździłam do jego dziadków, to babcia zawsze miała pepisy. Zawsze nas częstowała pepisami. Ała.
Chciałem tylko powiedzieć na początku, że ten chleb, który pokazywałem na jednym z poprzednich ujęć, był bardzo smaczny i mogę go z całym sercem mogę go polecić, z żurawiną.
Ten z żurawiną.
Jak ktoś lubi żurawinę w chlebie, no pyszny był po prostu.
On nie ma serca, nie wierzcie mu.
4 złote z kawałkiem kosztował, a kolacja była o taka.
Ale co za w ogóle jakaś głupota, bo to 4 kromki kosztowały 4 zł, a z kawałkiem.
No i zjadłem wszystkie.
A bo to on był na wagę, to nie jest tak, że 4 zł kosztował.
Przechodzimy do kolejnych zakupów. Tym razem zakupy takie bardziej używane.
Filmu. Chcę opowiedzieć o swoich przygodach z OLX-em. Zaczęłam dosłownie, nie wiem, ze 3 miesiące temu, nie, może nawet 2 miesiące temu, bo jak coś chciałam czasami kupić, to prosiłam Olę, żeby mi kupiła. Kupowałam rzeczy na Vinted, a tutaj jakoś tak nie, no, jakieś różne historie słyszałam o tym OLX-ie. Kupiłam wazonik, zadowolona, bo chciałam, bo mam jakieś fazę na jakieś złote akcesoria ostatnio do domu, co tam Michał się pulta. No to zamówiłam wazonik, przyszedł ok, wszystko. Następny zamówiłam wazonik, przyszedł.
A pokaż ten wazonik, bo to nie
No nie, bo tam kwiaty są w nim, już musiałabym ten...
To jest ten złoty?
Tak, ten z palmami.
Ale musi być kontrast, bo ty zaczniesz narzekać, jak ja przyniosę.
To przynieś. Dobrze. Nie, bo to jest jeszcze to, co mi się podoba.
No to dobrze.
To ta choinka jeszcze. Osobno kupiłam liście.
Taka piękna rzecz.
<laughs> No nie wiem, no.
Ile za taką piękną rzecz daliśmy?
Wazonik był osobno kupiony.
Ale jak to nie wiesz? Ile kosztował?
No już nie pamiętam, no.
Ale około ile mógł on kosztować?
Najpierw kupiłam liście. Nie, najpierw wazon kupiłam.
Ale tak nie ma. Tak ładnie.
Zadowolona z wazonu, było złoty, nie? Ładny.
No ładny, niepobity i o, liść ładnie się trzyma, sztuczny plastik bardzo ładnie się trzyma.
No przestań, no! I bardzo ładne liście. Sztuczny plastik, no. Naturalny plastik.
Dobra, dawaj to już.
No widzisz, to dobrze.
No już wazonik, następna rzecz.
Następną rzecz, jaką kupiłam, no to tam był też wazonik, nie?
O, już ten mały taki złoty.
Tak.
Przyniosę ci go.
<laughs>
Pomyśl, ile kosztował.
A to nie, to 10 zł, to w ogóle to grosze jakieś.
Złoty czy ten ananas?
Ananas to na Vinted kupiłam. Następny był ten wazonik. On tam był w komplecie z cukierniczką złotą.
Ale no...
<laughs>
Pytałem się pana listonosza, czy istnieje jeszcze jakieś inne domostwo, które tak często zamawia jakieś rzeczy właśnie z jakichś Vintedów i z OLX-ów.
Czy możemy być na ty? <laughs> Spokojnie.
Powiedział, że nie.
Chodzi o wazonik. <laughs> Chodzi o wazonik.
No wazonik jest średni, weź już go zabierz.
No dobry wazonik. Wazonik jest dobry.
Ananas jest <laughs> jeszcze, tak?
Ananas jest z Vinted.
Poczekaj. Ananas z Vinted jest też udana transakcja bardzo. Wszystko jest super niezbite.
Wersja glamour.
Wersja Glamour to jest bardzo ładna rzecz.
Dobra, chodzi o to. I no trochę mówi, o no dobrze.
I to są udane zakupy twoje, tak?
Tak, tak.
Ile to kosztowało? Też nic nie pamiętasz?
No zaraz ten zapłaciłam około 20 zł z wysyłką, no.
Ten program nie ma sensu, jak ty nie będziesz mówił.
To się opylało, nie?
Z Vinted.
Tak.
A wazoniki były z OLX.
Wazoniki z OLX, na OLX jest tam 5 zł wysyłka.
Dobra.
I co jest najlepsze?
Dajesz.
Tam jest coś takiego jak ochrona kupujących.
Gdzie?
Na OLX-ie, znaczy na jednym i na drugim, bo na początku było na Vinted tylko.
No. Dobra, mów o jednym.
No to sobie zamówiłam sztućce, nie? Mówię, chcę mieć złote sztućce. Mówię do Oli, szukaj mi złotych sztućce, ale ona mi jakieś radzieckie znalazła. No to mówię, no to znalazłam, a aukcja była ładna. Zdjęcie było takie, no nieprawdziwych sztućce, tylko z jakiejś tam czego.
Ile za te sztućce było?
Sztućce 140 zł.
140 zł. No pokaż.
Przyszły w kartonie po butach, zawinięte są tak.
Ale
To Michał wam pokaże zdjęcia, bo ja tam w kółko.
na filmie. Ale pokaż z bliska, to będzie widać, to jest dobra jakość.
To są te sztućce, nie?
Weź znajdź taki ładny ten nóż na przykład, czy taki ładny był.
O, nóż, dobrze. Praktycznie każdy sztuciec jest porysowany.
No ale przestaw go tak. O, tak zrobimy.
O, dobrze już.
No ale no co robisz, no?
No dobra, oba, nie wiem, to Michał wam pokaże.
Ale widać coś było? Najwyżej zdjęcia wklej, a drugi jest jaki?
I drugi też takie coś ma. Tak chodzi o to, że są ponadginane, każdy sztuciec jest porysowany.
Posiepane.
I wygląda to, no to napisałam do babki, mówię, że no, żyję.
Miały być nowe przede wszystkim, one były zaznaczone jako nowe.
Napisałam do babki, ona mówi, że mogę odesłać, nie? No to ja piszę do tego OLX-a, zaznaczyłam, że jest problem. Po 2 dniach jakoś odpisała mi jakaś dziewczyna, żebym wysłała zdjęcie opakowania, zdjęcie etykiety, zdjęcie sztućców, bla, bla, bla i ewentualnie screena rozmowy z nią. No to wieczorem wysłałam, wróciłam, wysłałam jej wszystko. Czekam, 3 dni już cisza jest. Na Vinted to wolna tak, że zaznaczam, że jest problem, wysyłam zdjęcia i oni się tym zajmują od razu. A tutaj mają 30 dni, czajcie, mają 30 dni na to, żeby sprawdzić, co się dzieje z rzeczami. A i to jest następny hit, bo tu jest kolejny zakup.
A poczekaj, to za chwilę, jeszcze nie skończyliśmy.
No dobra, no.
Procedura na OLX-ie jest taka, że Monice nie odpowiadało, więc napisała do tamtej babki. Pieniądze są cały czas zamrożone. Tamta babka mówi, no dobrze, to jak pani nie odpowiada, to proszę to odesłać. To teraz nie ma takiej opcji, znaczy może jest, ale my żeśmy jej nie znaleźli.
Ale nie ma takiej opcji, żeby odesłać, tylko trzeba przez... Nie ma, nie ma, nie ma.
Piszemy do OLX-a, Monika pisze. Tam pani mówi, że trzeba zdjęcia jej wysłać, mimo że tamta już chciała pani, żeby już jej to odesłać i żeby już cofnąć tę transakcję, to mimo wszystko trzeba było jeszcze wysłać zdjęcia do OLX-a, do pani, która się tym zajmowała. Pani nie odpowiada teraz, prawdopodobnie zostało zwołane konsylium i prezesi OLX-a się zjeżdżają, telefony dostali w tej sprawie. No i teraz czekamy, będziemy miesiąc czekali, aż wszyscy
Tak, bo 30 dni jest na rozpatrzenie.
prezesi OLX-a wszyscy się zjadą i rozpatrzą tą sprawę. Zobaczymy, z jakim skutkiem.
Czyli podsumowując, kupujesz nową rzecz, płacisz za ochronę kupujących, a w ochronie, to jest kolejny hit, jest napisane jeszcze, że ochrona kupujących dotyczy tylko rzeczy nowych, nierozkompletowanych, chyba że tam było napisane, czyli muszą być to rzeczy nowe.
Czekamy.
A, kupiłam rzecz używaną
Ja tylko że tamtego jeszcze dam. Ja miałem też problem, bo zamówiłem, nie, sprzedawałem coś na Allegro. Coś tam sprzedawałem na Allegro i kupił ode mnie gość, który niby miał to odebrać osobiście, ale to było widać jakieś konto fejkowe, takie dopiero co założone z jakąś dziwną nazwą. Napisał do mnie takim polskim, niepolskim i jeszcze powiedział, że on bardzo przeprasza, ale chce, żeby mu gdzieś tam to za granicę wysłać. No więc ja napisałem tam od razu do Allegro, to zdenerwowany trochę, bo tam prowizję dosyć dużą pobierają. Zdenerwowany napisałem do Allegro i to jakoś tak było, że weekend był w ogóle wtedy.
i chwila.
I mówię, Jezu, to teraz będę czekał, aż oni to odwołają, nie będę mógł tego znowu wystawić po raz kolejny, żeby ktoś to wziął, już chciałem to sprzedać, ja nie lubię długo sprzedawać. I mówię, o Jezu, ile to będzie trwało wszystko. W ciągu godziny gość odpisał, załatwił wszystko, cofnął tą transakcję, cofnięta została ta prowizja naliczona, czy tam ta opłata transakcyjna i mogłem od nowa wystawiać. Także o tak, aż byłem po prostu w szoku,
A to była też ich wina, bo zatwierdzili konto fejkowe, które i nawet się numer nie zgadzał, no nic się nie zgadzało.
ale aż byłem w szoku, jak szybko można załatwić taką sprawę, no bo przecież ile tam osób sprzedaje, tam całe masy osób sprzedają, a tu o tak i załatwione. A właśnie kiedyś na Allegro tak było, że żeby konto mieć, trzeba było dostać list potwierdzający swój adres, a teraz to gdzie tam zakładasz, w ogóle numer telefonu jakiś był wpisany dziwny, adres też jakiś wymyślony.
Który nie istniał, no numer oczywiście.
Dobra, przechodzimy do...
Dobra, do zakupu numer 2 to jest z tego samego tygodnia. Nie bez powodu znajduje się już w worku na śmieci. Mieszkam w Warszawie. Pan z Warszawy. No dobra, pomijając to, że doniczki kosztowały 2 złote, bo ten, no ale no kosztowały, no to wzięłam, nie? Albo potrzebowałam. Więc doniczka, która była dodatkowa, zawinięta była cała w folię bąbelkową i pękła tylko tutaj w pół. To z Ikei jest doniczka.
Nie wiem, co widać. Na tym unboxingu lepiej widać.
A tu jest doniczka numer 2, którą chciałam. Na tej mi najbardziej zależało.
<laughs> Doniczka numer 2 wygląda na efekt.
Zawinięta, nie wiem, no weź, no bo to się sypie.
No dobrze, chociaż trzeba pokazać, o co chodzi.
Ale dobrze, no to tak wygląda, no.
O, tak wygląda.
Tak wygląda ta doniczka. Jest w formie puzli.
I ona w ogóle nie była osłonięta, to było se tak, to było tak.
A my żeśmy podejrzewali, że tak będzie, bo jak żeśmy to wyjęli z paczkomatu, to to już rzęziło. A druga sprawa, że to jest zawinięte w pudełko po butach było. I w dodatku, o, tu są takie... Jedynym zabezpieczeniem tego to było coś takiego. No uwaga, szkło.
Jeszcze to, taką choineczkę i ta jest piękna. I to już zamówiłam od pani tą choinkę.
Z OLX-a to jest też, tak? Czyli udało ten zakup się, ale to wiesz co?
Tak, ta jest...
Nie podajesz cen w ogóle, to jest nieciekawe przez to.
Za to zapłaciłam 15 zł plus wysyłka i plus 18 zł albo 19.
Nie, ja bym za to 19 zł nie dał. Tak jak plastiku, to nawet nie gra, no ani nie śpiewa.
Podsumowując, jeśli chodzi o zakupy olx, czy bym komuś poleciła? Dla ludzi o mocnych nerwach.
Specjalnie nie płaczemy z tego powodu, że one się zbiły, no.
Ale to nie chodzi o to, zapłaciłam 8 zł z wysyłką, tak, bo ochrona kupujących, ale dlaczego jest ochrona kupujących na rzecz, której ja nie mogę potem zareklamować, bo jest używana? No przecież to jest w ogóle bez sensu. No to jeśli jest używana, no to niech nie pobierają za ochronę kupujących. Kupowanie na OLX-ie czy na Vinted jest fajną rzeczą, bo możesz tam naprawdę dużo rzeczy można fajnych wyhaczyć, ale naprawdę mam całą listę takich zakupów nieudanych, chociażby twoja kurtka ostatnia, tak?
Tak, ale o kurtce powiemy następnym razem, bo to już jest...
Następnym razem opowiem.
Jeżeli film był taki, wiecie, znośny, taki, że mógł się tak trochę spodobać chociaż, taki, że no dało się to obejrzeć, to zaznaczcie.
I ja mam prośbę, żebyście wy napisali w komentarzach swoje przygody właśnie z jakimś OLX-em czy z Vinted, czy kupujecie, czy nie kupujecie i czy mieliście dobre doświadczenia, czy niedobre doświadczenia, bo ja mogę powiedzieć, że moje są takie pół na pół, no nie mam ani, znaczy no mam i takie, mam dużo kiepskich takich, ale mam też dużo takich topowych, no.
Nie kiepskich, takich topowych, takich, że super taki strzał.
Tak.
Na przykład jedyną rzeczą, która jest według mnie tak ładnie wygląda, to jest ten ananas.
No, żmudne.
Jest taki ekskluzywny.
Patrz, ale poczekaj, zobacz, jak wygląda, poczekaj, jak wygląda w zestawie.
Nie, to nie. To jest słabe. To jest słabe. To jest słabe.
Patrz w zestawie, jak wygląda.
No nie, do tego pasuje, nie? Do tego.
Nie? To cały zestaw?
Ananas do tego pasuje, a to jest takie chyba niezbyt.
Nie?
Napiszcie, napiszcie, napiszcie.
Weź jeszcze tą choinkę dostaw.
No, nie, już dziękujemy.
Prawda, że tak w zestawie jest nieźle, nie?
Choinka jest tragiczna. Ja nie lubię takich gadżetów za bardzo.
Chcielibyście mieć taki zestaw?
A Monika co chwilę coś takiego zamawia.
Chcesz takiego ananasa ci kupić? Proszę zakciukować w związku z tym, co się wydarzyło z moimi sztućcami, żebym się już nie denerwowała i koniecznie napiszcie o swoich przygodach z OLX-em i z Vinted. Znaczy w ogóle z takimi platformami, gdzie się kupuje takie różne rzeczy od kogoś, a nie ze sklepu.